Hej, cześć, witajcie w naj... No kurde, czemu ja się cały czas na to nabieram? Witam z tej strony Hamtcher, a dzisiaj gramy luźny odcinek w Madfuta, więc zapraszam. Sobie może zrobimy potta, bo lubię potty. W ogóle odcinki samemu są nudne. Wolę z kimś nagrywać. E, w ogóle ten pot jest trudny, a pokazuje, że easy, więc... No nie wiem, czy takie easy peasy lemon squeezy. A yellow polka to bikini. <laughs> Ricardo. Mm. Ej, dobra, zrobimy sobie drafta może. Munir w ogóle. Swoją drogą. Drafcior. Jak tam będzie? Formacja cztery dwa trzy jeden. Bieremy. Uuu, Ruben Dias. Bieremy cię. Uuu, Lewandowski z pierwszej Polski. Ta jest. O to mi chodzi. Brandt, Julek. Wir, co i kurwa Cantona! Ja pierdolę. O Cantona, żeż ja pierdolę. Kurwa mać, co jest? O, zajebista flara. Zajebista ta flara, se. Uuu, a, a, do pracy by się szło, hej ho, kurwa. Hej ho, hej ho. Do pracy by się szło. Dobra, trzeba taktycznie, taktycznie trzeba rozegrać. O, Pedro Rebocho jest, dobra, zarobiście. Hello darkness, my old friends. We will talk with you again. Dobra, nie będę śpiewał tego. Nie ma nikogo? Z Premier League? O mój Boże. Buffon, Manianko, Steel, o, Kepa, Baba. Dlaczego ja od tej strony zacząłem? I dlaczego Kepa jest na R B? Okej. Okay. Od tej strony się zaczyna. No i dupa. Czada. G. Ja pierdolę. Co ja gadam? Dobra, no to teraz. O, Ndidi. Jednak ma zmiana planów. Aha. I robimy ciebie oraz twoją starą w piekle. Smażoną. O, tak, jest lepiej, dobra. Tak jest lepiej, bo Umberto ma zgranie. Oj, mamy Van Dijk, no to zajebiście.
Chyba że Szalabacha. Bim, bim, bim. No nawet pasował, skurwysyn. Kurwa. Bardzo trudny wybór. Dobra, bierzemy Van Dijk'a, bo ten Kujata to chuj. Przepraszam, że tak przeklinam widzowie, ale ja jestem ładnym człowiekiem.
Myślałem, że już nic z tego nie będzie.
Dobra, o, jest Oliver Giroud.
Mega problem. No pod koroną, nie?
Ale jest Lukaku, Lakaka. Lakaka the best. Lakaka.
No coś się udało, tak się same, same się uratowało na szczęście.
O, Kovacic, Mateo. sto osiemdziesiąt siedem, dobra. Łatwo, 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 łatwiutko.
Pójdę na
I teraz pod overall ogólnie, tak?
Z bólem przynajmniej, nie?
Mamy składzik niezły. Tylko by się przydało tego Dinie wypierdzielić na zbity pysk.
Jak tam dobrze,
Ale tym się zajmiemy później. Teraz hmm, tego Saula. Albo tego. Na początku trzeba tego. Yy, Fredzia. Znaczy Saula w sumie wypieprzymy, ale... O nie, o nie, nie, nie. I ostatnia nasza szansa.
zrobiłem.
Kurwa. Nie udało się.
No.
Ja pierdzielę, ale gówno.
Oczywiście.
Gówno w dupsku. Dupskiem wysrane. Dobra, teraz to trzeba poukładać trzeba. Dobra, będziemy mieć osiem siedem rating. Więc jest git. Nawet. Hello Dark... osiem osiem! A co się dzieje? Hello darkness, my old friends. No już więcej nie da się. W, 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 W. No nie uda się. A nie, Saula można dać tu. Dobra, to się uda. Ech. No to mamy sto osiemdziesiąt osiem. Dobry drafcik. Top czterdzieści jeden. W ogóle wiecie, że ja miałem tutaj top zero przecinek jeden procent. Miałem sto dziewięćdziesiąt chyba. Więc nieźle. Play tournament. Tutaj w ogóle będę z tym. A, drugi mecz z Feyenoordem. Znaczy dwumecz tu jest chyba. Malacia. Ja ole. To jest fajne, że tutaj trzeba ruszać palcem. Teraz, w tej dwudziestej dwójce. O nie, Ndidi. Ja pierdolę. Cantona. Ja pierdzielę, ale wy jesteście głupi. Saul. Kurde. Bilow. O, Turnstro. Joao Teixeira. Defend. Choose the action.
Mm, Deversfy. Dobra. Dało się. Didi gets to the ball and clears. A tak. Guess the player. Ym, Joao, to kurde, Diemers. On tak, bo on miał siedem cztery, ja pierdzielę. O nie, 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 nie. O, dobrze, Kepa. Kurde, bo ja mam takiego gównianego bramkarza. Kepę. O, dobrze. Wystarczy to utrzymać, kurde. Będzie gol. Ja pierdzielę. Till Dimmers, dobra. Kovacic. Atak. I tak. Yy, kto ma highest? Cantona oczywiście. I teraz jeden v jeden. Dobrze! Yeah, goal. I mamy tego! Van Persiego. I dwa, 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 dwa. Gol! dwa jeden! Łatwo! Dobra, daily nadal trwa oczywiście. Nie ma co, nie ma co. Próżnować, widzowie. I... A, no nie! Kokcu mnie zajebał. dwa dwa. dwa osiemdziesiąt plus i git. Dobra, będę z yy, Monaco. Ale sobie odbierzemy paksy. Bo jaki jest dot. Dobra, w sumie startujemy sobie nowego. Potem sobie paczki otworzymy.
Wybierz język, którego chcesz się nauczyć.
Kuwa, głupie reklamy.
Z busu nauczysz się języka w dziesięć minut dziennie.
I tak i tak nie wytnę, więc X D. cztery trzy trzy jest. cztery trzy trzy dwa. Nie, cztery trzy trzy zwykłe. Hmm, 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 hmm. No robimy z P L chyba. Pogbite, bo jest dobry. Uuu, Nigolo. Łatwo. Dobra, jest Jimenez, chociaż nie jest on najlepszy. Jeśli chodzi o samą FIFA. O nie. Mexico? Kuwa, nie ma. No to pod overall. Dobra, jest Sterling. Sterling Haaland. O, Szuczek. Szczuczek. Dobra. Ha, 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 ha. Uuu, Cole Maldini! Ja zajebiście. Chociaż ma, ma mało tempa. A Cole to niby ile ma, kurwa? Nie wiem. Ja pierdolę, ale mętlik. Dobra, Maldini, bo ma więcej overalla. Jebać to.
Dobra, Diop. O, Rudiger. Jeszcze Buben, ale Rudiger jest lepszy. F, F, F. Pod overall. No to Hakimi. I bramkarz. No nie, no oczywiście, że... Ale się łączy przynajmniej z Rudigerem. Dobra, mamy Rice'a, jest Soyuncu. Ale Esio mi niepotrzebny, chociaż tego Diopa by się przydało wymienić. No, ale tutaj mamy... Nie, pomoc mamy git. Soyuncu. Dobra. Mhm. No pod teraz... No to Coutinho jest lepszy. Co jest? O, jest De Gea, dobra. Mamy to. Jest De Gea. Jest De Gea, więc git. I Areola oczywiście, jak na złość. Tarapa bierze. I o Jezus. Dobrze, że oni będą na rezerwach. Również. O, Su! Oczywiście bierzemy Su, nie Mbappe. Kto bierze Mbappe? Su! osiem dziewięć rating, o ja Boże. Mój Bożku. osiem siedem Dybala, Dybała. Tak dokładniej. O, jest Foden. Sok Hadzi osiem dziewięć. Za szuczka idealnie szczuczka. dziewięć dziewięć jest. Z Vasquezem. Kurwa, jakiegoś R W, R W. Tam trzeba pod overa wziąć. Teraz nie będzie R W, ja pierdolę, zwalili się. Na miękko. Ja, no i się zwalili na miętko. Jeszcze jakiś, yy, jest jakiś Alisson. No mógłby być, mógłby być. Dobra. To bierzemy Gigiego. Jak to wygląda? Chujowo to wygląda. Dobra, osiem, sześć. Ty. A Dybała jeszcze.
Na czterdzieści procent zasięgu.
Tak. A jeszcze Coutinho tu jest. Czekaj, gdzie jest Coutinho? Tutaj. Trzeba wszystko pozmieniać. Ja pierdzielę.
No. No to sporo napisane. W Polsce. Dzisiaj troszeczkę.
No ale no pięćdziesiąt.
Tu też sobie.
Nie, to ja no dobrze.
Dobra. Jeszcze coś tu się da ułożyć? No dałoby się teoretycznie. Ach, by się dało. Nic się nie da. sto osiemdziesiąt siedem. Też jest git. Top pięćdziesiąt dziewięć. Aj, bać to. Dobra, gramy z A S Monaco. Pierwszy meczyk. Zaczynamy. Dobra. O, Hakimi, mi, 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 jaj. Maripan. O, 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 o. Aguilar. Crowd striking, kurde. Over the bar. Wasted chance. Oj, aj, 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 Gelson. Gelson. O, dobrze, Rudiger. Ajaj, Monaco. A. No nie, Maripan strzelił. Środkowy obrońca? A jakim cudem? Hadzi, strzelaj, no jak? Jakiś Manone, manianę odwala. Dekl. No jak nie, Masu nie strzela. No i teraz mi pewnie strzelą, ja pierdolę. Dobra, Hakimi. Dobra. Dobra, dawaj, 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 Hadzi, link zapływ, Ronaldo i gol! Su! Dobra, Hadzi znowu atakuje. Kurde. No ale Diop, kurde. Po roku w Rosji. Dobra, Vasquez. Ronaldo i gol! Su! O, kurde. Cały czas my atakujemy, więc git. I gol! Su! I wygrana. Wygraliśmy. Dobra, łatwo. Otwieramy paczuchy i kończymy odcinek. Jeszcze mamy Icon Spika, to zajebiście. Dobra, co będzie z Gold Paki? Arnold, Trent Alexander-Arnold. Po roku w Rosji. Dobra, Bamba, Cedric Bamba. Bisy jest. Dobra, osiemdziesiąt pięć, nie, osiemdziesiąt pluski są lepsze. Kurwa, jak? Jak są lepsze? Ja pierdolę. Co jest? Na was. Zajebiście, tylko szkoda, że już go mam.
Keylor jest bogiem. Nie, nie mam go. No to git. Zajebiście. Zajebiście. I co jest? A, ale trafy. No nie, kurwa, Cortez. Cortez to rzeczywiście trafi. Barella! Kurwa, tak jest. Pięć toty. Procent toty. Kurwa. Się zjebało. Szoloj. siedemdziesiąt osiem tempa, to jest grywable. Jeszcze mam jeszcze jedną. Kurwa. Kittel. Ej, to jest ten skurwysyn. On jest zajebisty. O, Pogba. Dziękuję. I Icon Speak osiem pięć osiem osiem. Która jest z tych naj... O, Wayne. Pięknie się przywitał. Gold Mega Pack. Ojej, boy. Co jest? To T W, ja pierdolę. A, Hector Bellerin, to zajebiście. Zajebista karta, na serio. O, Rebić. Czekaj, czekaj, widzu, tutaj jeszcze. Musimy sobie otwierać. Opening. sto milionów paczek. Z których tak leci Muniain albo Coates inny. A jeszcze Gorecka! Kurwa, i Szczęsny! Dobra, Tot pack. Bisty. Giakoumakis, Koke i Carvajal. Dobra. Muniain osiem pięć, dobra. O, zajebiście. osiemdziesiąt pluski. Widzu. Hradecki. Jeszcze ostatnia jest dobra. I co no, będziemy kończyć chyba. Chyba że jeszcze coś mam se w collectionsach. Gdzie to kurwa było, bo nie wiem. Collections, trading my cards. Squad Builder, achievements, o, achievementy. Dobra, kurwa. Dieraj. Very rare gold card, oż, kurwa, to się nie uda. Dobra, nie subujcie. Widzowie.